Cześć, siemanko, witajcie w osiemdziesiątym ósmym odcinku Dziennika Maszynisty.
Zapraszamy do oglądania.
Nasza pierwsza wspólna służba. Whee! Dobra, jesteśmy już na Kłodzku Mieście. Przed nami pojechał impuls do Lichkowa, więc mamy tutaj nieplanowy postój. Tak jesteśmy opóźnieni około trzech minut i musimy poczekać na jego dojście do Kłodzka Nowego. Jesteśmy w Polanicy, przepraszam, ale naprawdę nie mamy czasu w ogóle na nic. Mamy opóźnienie sześć minut na chwilę obecną, więc masakra. Wybaczcie takie ujęcia niezaplanowane, ale przejechaliśmy pięć minut po planie, już jesteśmy minutę po odjeździe naszego pociągu do Kłodzka, więc haratamy szybciutko na drugą stronę. Kurka, felek, masakra. Jesteśmy cztery i pół minuty po odjeździe, czekamy na semafor i startujemy na mieście. Znowu osiem minut przerwy i lecimy do Wrocławia przez Zagórze. Tam zabierają nam pojazd, tankują i wystawiają nam i wracamy sobie przez Zagórze do Kłodzka, czyli już tą służbę niedawno robiliśmy, ale że jedziemy z Madziulką, no to mówię, a, nagramy, bo pewnie wielu z Was czeka, tylko naprawdę teraz nie ma zbyt dużo czasu, żeby ją w ogóle pokazać. Dobra, semafor świeci, haratamy.
I dojechaliśmy z trzyminutowym opóźnieniem do Kłodzka Miasta. Tutaj stoi Elfik do Bystrzycy Kłodzkiej Przedmieście. Kurczę, od nowego obiegu jest taki pociąg? Nie wiedziałem. Puściliśmy sobie skomunikowanie na pociąg do Wrocławia, bo my też jedziemy do Wrocławia, ale tak jak mówiłem dwa odcinki temu, jedziemy chyba godzinę dłużej, więc cały peron ludzi tutaj oczekuje na pociąg, ale się okazało, że jest troszeczkę opóźniony, więc tego skomunikowania nie musieliśmy robić, bo wszystko automatycznie wyszło, chociaż to nam zgrało. Numeru pociągu jeszcze nie wgrywam, żeby się tutaj ludzie nie mylili i żeby nie wsiedli do nas do pociągu, bo na pewno chcieliby trochę szybciej do Wrocławia dojechać niż z nami dopiero po, czekajcie, o której godzinie? dziewiętnastej dwadzieścia dziewięć, a mamy siedemnastą, więc dwie i pół godziny jazdy przed nami. Do odjazdu mamy planowego cztery minuty, no ale jeśli ten pociąg jest opóźniony, już miał o siedemnastej odjeżdżać, więc on pewnie pojedzie pierwszy na Wrocław. My za nimi do głównego, zanim odjedzie, to czarno widzę, żebyśmy planowo pojechali. No ale to jest taka służba, że niestety no, jak już się posypie, no to już leci hurtowo to opóźnienie. A żeby tutaj przejechać planowo, to naprawdę splot tak wielu rzeczy musi tutaj być, <laughs> że to jest prawie niemożliwe. Dobra, to czekamy na ten pociąg i lecimy sobie do Wrocławia przez Zagórze. I dobra, Wrocław odjeżdża, więc możemy ustawić sobie e, tablicę z odjazdami. Kłodzko Miasto, Wrocław Główny, trararararararara, myśli, myśli, sześć cztery cztery sześć. O, i nawet się zgadza. A my do odjazdu mamy trzydzieści pięć sekund, więc no, tak jak myślałem. Planowo to my dzisiaj chyba nigdzie nie pojedziemy.
A nie, może się uda z Wrocławia odjechać, bo tam jest godzina. Małe zbiorniki, więc tankowanie powinno być w miarę gites. Dobra, nie przedłużam, lecimy.
Tak na szybko, jesteśmy już w Głuszycy i powiem wam szczerze, kurczę, takie potoki podróżnych się już robią pomału na tych stacjach. To jest pociąg do Wrocławia i kurczę, taka szansa bezpośredniego połączenia z Wrocławiem dla tych mniejszych miejscowości, więc no kurczę, jestem pełen optymizmu, naprawdę. Bardzo, bardzo dużo ludzi wsiada. Już mamy cały pociąg, prawie od Kłodzka. Jedlina Zdrój Centrum. Kurczę, znowu pełen peron ludzi. A wiecie, że stacja Jedlina Zdrój jest tam? Taki ogromny łuk robimy. Masakra po prostu. Kolejna stacja i kolejne ze dwadzieścia osób. Szczerze, współczuję Madziulce, bo jeszcze musi liczyć, ile osób wysiada i wsiada. Ma masakra znowu powiedziałem. Moje nowe słowo, które przewodnie dzisiejszego odcinka. I niestety stójka na Kraszowicach.
I znowu czerwone światło, kurna, a ty stój, człowieku, i czekaj na wjazd. Zapalcie to zielone!
Najpierw musi wjechać pociąg ze Świdnicy do Bielawy. Ech, trochę lipa, bo mamy tylko godzinę przerwy we Wrocławiu. A już mamy teraz dziesięć minut w plecy. Chwilkę tutaj postoimy, zanim dojedziemy do Wrocławia. To się diametralnie skróci nasza przerwa. Dobra, jesteśmy w Jaworzynie. Szybka próba, startujemy. Dobra, bliżej głównego. Czekajcie, gdzie my tu jesteśmy? dwadzieścia jeden, trzynaście minut po planie, póki co. Trzy przejazdy pod rząd na dwadzieścia na godzinę mieliśmy. Dawno tak nie miałem. Chyba nawet w sumie nigdy w swoim karierze. I jesteśmy już we Wrocławiu. Pojazd oddajemy na tankowanie i za chwilę kolega będzie wyjeżdżał, a my idziemy na zasłużoną przerwę. Wykorzystaliśmy okazję. Kupiliśmy sobie...
On jest stary.
Tak, stary jest? A, dobra, myślałem, że jakiś nowoczesny. No ale teraz to wiecie, sesja zdjęciowa na Instagrama będzie. Dobra, mamy z pół godzinki, no to wykorzystujemy i idziemy odpocząć. Tak P S, kurde, Madziulka sobie świetnie daje radę. Jestem dumny.
Weź się, tato.
Do odjazdu dwie minuty. Wjeżdża nasz szynobus w końcu. Trzeba się bić o miejsce, żeby w kabinie być pierwszym. <laughs> Teraz jesteśmy na szynobusie, do odjazdu mamy dosłownie dwadzieścia sekund. Kurczę, nie zdążyłem zrobić siku nawet. O, myślałem, że wjedzie z dwadzieścia minut przed odjazdem. No ale no niestety, kto ryzykuje, ten, wiecie, czasem się nie wysiusia. Obok nas stoi pociąg na Międzylesie, tutaj do Kłodzka, ale w dwie różne strony i tutaj zamieszanie wśród podróżnych. Ciekawe, ile osób pojedzie tam, gdzie nie będzie chciało. Dobra, lecimy. Jesteśmy w Jaworzynie, szybka próba i za, kurczę, czterdzieści dziewięć sekund odjazd. Masakryczna ta służba, nic się nie zmieniła po zmianie obiegów. No to cóż, pozostaje powiedzieć, haratamy. No i Świdnica, jedziemy planowo. Czy no teraz już powinniśmy odjeżdżać, a to jeszcze semafor na stój, ale no w porównaniu z poprzednimi opóźnieniami jest git. I taka ciekawostka, dzisiaj przyjechał do Legnicy nowy szynobus, czerwony V T sześć cztery sześć chyba z D B Cargo, nie, z D B, no z D B Regio, no w każdym bądź razie z Niemiec. Więc mam nadzieję, że niedługo jakaś autoryzacja się na to pojawi. Dobra, semafor jest, lecimy dalej. Przed nami Jedlina Zdrój do odjazdu trzydzieści sekund, a to oznacza, że przyjechaliśmy przed czasem.
A! To niemożliwe. To jakaś magia.
Wow! <laughs> Ale duma po takim czasie, pamiętam pierwsze jazdy tutaj, że kurde stres, pot, łzy, a teraz oh, zupełnie inaczej się jeździ niż, niż jak jest ślisko. Dobra, Madziulka odjazd dała, lecimy dalej.
No, na razie. Dojechaliśmy już do Kłodzka. Planowo. Czas na manewry, musimy przestawić się na tor sto dwa. Madziulka idzie się rozliczyć. Siemano. Jednak na sto pierwszy się odstawialiśmy na tor zajęty i na tor zajęty i będę miał dla was niespodziankę. No, co jak co, ale tego to bym się dzisiaj na odcinku nie spodziewał. Niestety dzisiaj ujęcie z Felka nie będzie, bo Felek odleciał sobie na drobne wakacje. No ale to może następnym razem, jak będzie więcej czasu, to wam <laughs> tą historię opowiem. Dobra, to cóż. Gasimy sobie światełko na składzie. Pyk. Zgasło. Zgasło. Elegancko. W kabinie sobie też gasimy. A dobra, to żeby zapalmy jeszcze na chwilę. O! Kurczę, ale mocno świeci. Dobra, dobra, przełączamy. Gasimy dwa silniczki. O! Od razu błoga cisza. Gasimy światło, dezaktywujemy kabinkę. Bierzemy plecak, kredki i idziemy na oględzinki składu na zewnątrz. Wjeżdża sobie tutaj skład towarowy Ciech Cargo. Mijaliśmy go w ścinawce, ale wy tego nie mogliście widzieć, bo już wtedy kamerkę miałem wyłączoną. Dobra, to przechodzimy sobie do oględzin. I może tak pokrótce od razu opowiem o tej służbie. No, drodzy widzowie, no sami widzieliście. Niestety nie za wiele się zmieniło i ten obieg, kurde, jest taki, że jak się wsiądzie, no to wysiadasz dopiero na tej przerwie we Wrocławiu. A i tak mało brakowało, a musiałbym zatankować pojazd sobie sam, więc kurczę, całe szczęście udało się, że tutaj kolega chętny się znalazł, który nam pomógł. Dziękuję mu bardzo za to. Bo tak, no to kurka Felek, naprawdę wyobrażałem sobie inaczej tą służbę. Dlatego chciałem ją nagrać, bo patrzę z Madziulką, kurczę. No to sobie myślę, e, będzie fajnie, coś tutaj pogadamy. A, i ona cały, całą służbę miała pełen pociąg, więc no kurczę, lipnie to wyszło. Ale warto odnotowania, pierwsza nasza wspólna służba razem z wami. I dobra, i teraz wspomniana wcześniej niespodzianka. Tada! El Gagarin. No co jak co, ale naprawdę, dzisiaj bym się go nie spodziewał. O, kawał maszynki.
Czy to oznacza, że w serwisie jest dzisiaj oddana do służby? Kto wie, może kurczę, uda się, że w przyszłym miesiącu i my trafimy na niego. Dobra, tutaj niestety zbyt mała luka jest, żeby sobie bezpiecznie i w sposób B H P przejść, a nie będę się tutaj schylał między zderzakami. To idę sobie na drugą stronę sam i może jeszcze za chwilkę zapytamy Madziulki, jak tam jej służba minęła, ile biletów sprzedała, ile kontroli, więc dobra, widzimy się za chwileczkę w aucie. Na razie. Zmęczona? Opłacało się dzisiaj ze mną jeździć, czy lepszą służbę jakąś lżejszą by trzeba było zrobić?
A ja dzisiaj mam mało siły, to będę miała dużo sił. Wiesz?
No to żeś powiedziała. Ile biletów sprzedałaś?
Siedemdziesiąt sześć.
No to jak na szynobus, całkiem gites. Uff, dobra, spadamy do domu, bo jesteśmy zmęczeni. No, my zmęczeni. To dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę, napiszcie komentarz, zostawcie subskrypcję i dajcie półtorej procent dla Klary. Wszystkie dane w opisie. No i zapraszam Was na Discorda, wasz, was na Discorda i na profil Madziulki na Instagramie. Madziulka Ply, siemaneczko, cześć, bajo, bajo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wii. Dzięki za służbę. A ciebie proszę o jakąś spokojną służbę w przyszłości. <laughs> Siemaneczko, cześć.